Mars odpoczywający jako alegoria pokoju. Autor nieznany. Czwarte ćwierćwiecze XVII wieku. Rzeźba gipsowa. Wymiary 203 na 90 na 70 cm. Biała gipsowa rzeźba przedstawia Marsa pod postacią młodego, umięśnionego mężczyzny. Siedzi na postumencie. Jest nagi. Jedynie na biodrach ma luźno przewieszoną wąską szatę o wyraźnym drapowaniu. Długie fałdy materiału miękko układają się pomiędzy nogami mężczyzny. Jego ciało jest muskularne z wyraźnie odznaczającymi się mięśniami. Mars ma prawą nogę zgiętą, a lewą wyprostowaną i wysuniętą do przodu. Ręce opiera na prawym kolanie. W dłoni ściska miecz skierowany ostrzem do dołu. Mężczyzna ma krótkie kręcone włosy, zmarszczone brwi, zmrużone oczy. Zaciśnięte usta tworzą surowy i groźny wyraz twarzy. Mars sprawia wrażenie ponurego. Postać znajduje się na dekoracyjnym postumencie składającym się z trzech części. Jego dolna i górna część jest prostokątna, a środkowa zaokrąglona i ozdobiona rzeźbionymi liśćmi akantu. Liście okalają owalną, czarną planszę z napisem Mars Requiescens, co oznacza w języku łacińskim Mars odpoczywający. Na postumencie po lewej stronie o biodro Marsa oparta jest owalna tarcza. Pomiędzy nogami mężczyzny leży nagi amorek o pulchnych kształtach i kręconych włosach. Ma otwarte usta i wysoko zadartą głowę. Ze zdziwieniem patrzy na Marsa. Rzeźba znajduje się w przedsionku pałacu na wyspie. Umieszczono ją po lewej stronie w półokrągłej niszy, której górną część zdobi płaskorzeźba przedstawiająca muszle. W takiej samej niszy po prawej stronie znajduje się rzeźba ukazująca Polskę rozkwitającą jako alegorię panującego w kraju dobrobytu.